Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest, o kim mówi? Ten, oparwszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co masz czynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: Zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz ze mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za Tobą? Życie moje oddam za Ciebie. Odpowiedział mu Jezus: Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie.
Wczoraj mówiłem o tym, że nawrócenie po grecku metanoia to znaczy zmiana myślenia. Jak człowiek myśli, tak żyje. Dlatego warto swoje myślenie zmieniać, żeby było w nim więcej Boga, więcej miłości, więcej dobra. A dzisiaj chcę mówić o nawróceniu po hebrajsku. Szuwa. Nawrócenie, ale w pierwszym znaczeniu powrót. Nawrócenie oznacza, że nieustannie wracamy z niewoli naszych słabości i naszych grzechów. Wiemy, że naród wybrany powstał w niewoli egipskiej. To tam Pan Bóg po raz pierwszy powiedział do Izraelitów Ami, to znaczy mój lud. I po raz pierwszy powiedział Beni, mój syn, że ten lud to jest mój syn. My też się jakby rodzimy w niewoli. Rodzimy się w stanie grzechu pierworodnego i podczas chrztu stajemy się dziećmi Bożymi. Jednocześnie Pan Bóg nas z tej niewoli wyprowadza, z tego duchowego Egiptu. Przeprowadza nas przez to Morze Czerwone. Zostajemy obmyci z grzechów. No ale jeszcze trzeba przez tą pustynię przejść. Jeszcze trzeba niejedną walkę stoczyć, żeby do tej ziemi obiecanej, do tego nieba się dostać. I dlatego nawrócenie to jest nieustanne wracanie. Wracanie z niewoli, wracanie do jedności z Bogiem. Dwa razy Pan Jezus powtarza dzisiaj taką uroczystą frazę: zaprawdę, zaprawdę. Po hebrajsku amen, amen. Kiedy Jezus wypowiadał taką frazę, to zawsze przekazywał jakąś ważną naukę. Na przykład mówił: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego, nie będziecie mieli życia w sobie. No i pamiętamy, że wielu się zgorszyło, co to znaczy spożywać czyjeś ciało, i wielu uczniów odstąpiło od Jezusa, już za Nim nie chodziło, bo ta nauka okazała się za trudna. A wydaje się, że dzisiaj Jezus daje jeszcze trudniejszą naukę. Dwa razy powtarza amen, amen, kiedy zapowiada zdradę Judasza i kiedy zapowiada zaparcie się Piotra. Ta najtrudniejsza nauka, najtrudniejsza prawda, którą trzeba przyjąć, żeby móc iść za Jezusem, to jest prawda o naszej słabości, o naszej grzeszności. Z tym często mamy problemy. Z zaakceptowaniem, że ja się nie urodziłem święty.
Ale że urodziłem się grzeszny i że muszę się dobra uczyć i nie od razu się nauczę, że będą sytuacje, kiedy będę upadać i będę grzeszyć i nie będę żyć na miarę swoich pragnień, bo dopiero się uczę żyć na miarę swoich pragnień. Ważne, żeby te pragnienia w ogóle w sobie mieć, żeby nieustannie się nawracać, żeby stać się rzeczywiście wolnym, wolnym od grzechu. I kiedy Jezus mówi, jeden z was mnie wyda, to uczniowie spoglądali jeden na drugiego, byli niepewni. Co to znaczy? No każdy wewnątrz czuł, że to on może być tym kandydatem na zdrajcę. Każdy z nich czuł się słaby. Ewangelista Mateusz jeszcze mocniej to podkreśla, mówiąc, że oni y, zaczęli pytać Jezusa jeden przez drugiego, chyba nie ja, Panie, chyba nie ja. Każdy z nas wewnętrznie czuje się słaby i wie, że to jest prawda, że mam swoje słabości, mam swoje grzechy, ale często udajemy mocnych, chowamy nasze słabości. Jesteśmy często nieprawdziwi, bo próbujemy być doskonali. Tak trudno nam przychodzi przyznać się do jakiejś słabości, że byłem zmęczony, czegoś nie zrobiłem, czegoś nie wiedziałem. Boimy się tego dlatego, że myślimy, że ludzie nas odrzucą. My walczymy o akceptację. W tej kulturze trzeba walczyć o akceptację. I często jesteśmy tacy kolorowi, że mucha nie siada. Doskonali pod każdym względem. Wszystko wiem, wszystko rozumiem, o wszystkim pamiętam. A tak naprawdę nie pamiętam i nie wiem. Kiedyś mnie zdziwiło, że, że ciągle są w użyciu zdjęcia czarno-białe. Zastanawiam się, dlaczego? Przecież już są zdjęcia kolorowe, można mieć kolorowe, to po co czarno-białe? W zdjęciu czarno-białym ponoć oko automatycznie kieruje się tam, gdzie jest najjaśniejsze miejsce. I tak sobie pomyślałem, jak jest zdjęcie kolorowe, to nie wiadomo, co tam jest ważne. Wszystko takie kolorowe. A jak człowiek jest prawdziwy, potrafi się przyznać do swojej słabości, potrafi być szczery, to wbrew pozorom wtedy wydobywa się całe jego piękno. Czujemy, że mamy do czynienia z kimś, komu można zaufać, kto mówi prawdę, kto nie udaje, kto jest sobą do końca, kto akceptuje siebie, akceptuje to, że nie jest doskonały pod każdym względem. Wtedy wydobywa się jakieś piękno tego człowieka, bo tak trudno czasami być odważnym, to znaczy być sobą.
Kiedy czuję się jakiś mały, upokorzony przez grzech, kiedy nie akceptuję siebie, to warto wtedy sobie pomyśleć, że Bóg mnie akceptuje, że Bóg mnie kocha i to miłością bezwarunkową. Czytałem ostatnio, że naukowcy udowodnili, że matka, która poczyna dziecko, od razu czuje do tego dziecka miłość. Jeszcze go nie widziała, jeszcze nie wzięła na ręce, jeszcze nie przytuliła, a jej organizm reaguje już tak, jakby była zakochana w kimś, tak jak osoba zakochana, że już, już kocha. Bóg nas ukochał, zanim zaistnieliśmy na tym świecie. Bóg nas kochał od momentu, kiedy nas pomyślał. I nie wymyślił nas doskonałymi, bo gdyby każdy był doskonały, to byśmy byli wszyscy tacy sami. A Pan Bóg każdego wymyślił inaczej. Jeden ma takie dobre strony, a takie słabe strony. Jeden ma takie talenty, a inny ma takie talenty. Jeżeli ja próbuję mieć wszystkie talenty i wszystkich zaspokoić i wszystkie oczekiwania spełnić, to nigdy mi się to nie uda. Trzeba zaakceptować swoje ograniczenia. Ciekawe jest, że Bóg stworzył nas nawet gorszymi od zwierząt pod pewnymi względami. No nie biegamy tak szybko jak gepard, nie mamy tak dobrego wzroku jak sokół, nie jesteśmy najwięksi jak wieloryb czy słoń, nie słyszymy tych wszystkich ultra i infradźwięków. A jednak Pan Bóg wybrał nas. Wybrał człowieka i to z człowiekiem chce się zaprzyjaźnić. I to z człowiekiem chce żyć i nie tylko tutaj żyć, ale żyć wiecznie. Mieć wieczną relację z każdym z nas. Więc czasami można się poczuć bardzo małym, ale trzeba sobie o tym przypomnieć. Bo to jest taka sytuacja, jakby dyrektor zoo poszedł na wybieg dla słoni, znalazł tam jakąś w kącie mróweczkę i mówi: o, witaj mróweczko, jesteś najcenniejszym stworzeniem w całym tym zoo i ciebie najbardziej lubię i z tobą chcę porozmawiać. Z innymi jakoś tak się nie da, a właśnie z tobą się da. I bardzo się tobą cieszę. Kiedy Jezus zapowiada zdradę swoich uczniów, stara się do nich mówić z wielką miłością, większą niż zazwyczaj.
Mówi do nich teknia, to jest zdrobniałe, zdrobniała forma od tekna, czyli dzieci. No nie ma po polsku chyba jakiegoś tłumaczenia dzieciaczki, dzieciątka, no coś takiego. W każdym razie z wielką miłością. I tylko właśnie w tym momencie, wtedy, kiedy zapowiada ich grzech, wtedy, kiedy zapowiada ich upadek, wtedy, kiedy zapowiada, że go opuszczą, że od niego uciekną, że go zdradzą, wtedy mówi z największą miłością. To znaczy, co mówi? To znaczy chce, żeby oni pamiętali, że On będzie ich kochał, że ich grzech w niczym nie zmniejszy Jego miłości do nich, że Jego miłość jest bezwarunkowa. I nawet jak człowiek grzeszy, to Bóg cały czas kocha go tak samo. Bo Bóg nie, ko- nie potrafi kochać mniej albo bardziej, zawsze kocha całym sobą, a Bóg jest miłością. Niby wiemy, ale tak często o tym zapominamy. Uczniowie są niepewni, o kim to mówi Pan Jezus, kto go zdradzi. To słowo aporeon oznacza być bezradnym, odczuwać niepokój, ale też od tego jest aporia, czyli sprzeczność. W nas jest często taka sprzeczność. Z jednej strony jest prawda naszej grzeszności, a z drugiej strony jest prawda naszych pragnień. Chcemy być z Bogiem, pragniemy życia szlachetnego w głębi serca, pragniemy być czyści, pragniemy być dobrzy, pragniemy być mądrzy, pragniemy miłości prawdziwej do końca. W głębi serca nosimy te najpiękniejsze pragnienia. Ale jest też prawda naszej grzeszności. I często jest tak, że prawda pragnienia przegrywa z prawdą o naszej grzeszności. Jest taki fragment w Ewangelii o Herodzie, że Herod bardzo lubił słuchać Jana Chrzciciela, ale ilekroć go słuchał, tylekroć odczuwał ogromny niepokój. Dlatego, że czuł, że kiedy Jan wzywa do nawrócenia i mówi o grzechach, to to jest prawda o nim, o Herodzie, że on żyje w grzechu, że to on powinien się nawrócić. Ale prawda o grzeszności wygrała z prawdą pragnienia. Herod kazał ściąć Jana Chrzciciela. Ale jest też święty Piotr, do którego Jezus przychodzi po raz pierwszy i musi cudu dokonać, żeby Piotr za nim poszedł. Ten jest cudowny połów. I kiedy Piotr się orientuje, z kim ma do czynienia, to mówi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Człowiek skoncentrowany na własnej grzeszności. A po trzech latach chodzenia za Panem Jezusem mówi: Panie, ja życie moje oddam za Ciebie. Chcę iść za Tobą, za każdą cenę.
Prawda pragnienia wygrała z prawdą o własnej grzeszności. Ale jest jedna rzecz, której Piotr nie zrozumiał. Piotr nie zrozumiał, że nawet jak nie popełnia grzechów ciężkich, bo jest zjednoczony z Jezusem, bo idzie za Nim, to nie znaczy, że przestał być grzeszny i słaby. I dlatego potrzeba było tej bolesnej lekcji, że Piotr się zaparł Jezusa trzy razy. I to nawet zaklinał się i przysięgał, że nie zna Jezusa. Wiecie, to jest mocne, dlatego że te słowa zaklinać się i przysięgać, one są wzięte z takiej księgi apokryficznej, pierwszej księgi Henocha. Ona jest w kanonie, ale tylko w kościele etiopskim prawosławnym, jakoś nie weszła do naszego kanonu. Tam jest mit o upadłych aniołach. Dwustu aniołów postanawia, że opuści niebo i rzucają na siebie przekleństwa, żeby się związać tymi przekleństwami. Że jak się odłączysz, to bądź przeklęty. Żebyśmy, żeby wspólnie razem opuścić Pana Boga, żeby to zrobić razem. Więc Piotr w tej Ewangelii naśladuje upadłego anioła. To jest ogromny upadek. I Jezus chciał, żeby Piotr przeżył takie upokorzenie i taki upadek. A dlaczego? Dlatego, żeby pokochał siebie takim, jakim jest. Żeby zaakceptował to, że jest słaby i grzeszny. Bo jeżeli nie pokochamy siebie takim, jakim jesteśmy, nie przyjmiemy tej prawdy, że jesteśmy słabi, to nie będziemy potrafili kochać innych. To nie będziemy zdolni do miłosierdzia. I to jest Piotr. Trudno mu było zaakceptować, że jest słaby. Niektórzy mówią, że podczas ostatniej wieczerzy, kiedy Pan Jezus wyjawia imię zdrajcy, to mógł to wyjawić tylko umiłowanemu uczniowi. Bo gdyby Piotr się o tym dowiedział, to by go od razu rozszarpał. Bo w nim nie było zgody na własną słabość i na cudzą słabość. I dlatego Pan Jezus mówi do Judasza, co masz uczynić, to czyń prędzej. Wychodź stąd, człowieku, bo za chwilę, jak się dowiedzą, że ty masz mnie zdradzić, to cię rozszarpią. Niezwykła prawda tej miłości Pana Jezusa, który kocha Judasza, mimo że wie, za chwilę go wyda, to jeszcze o niego walczy, żeby nie stała mu się krzywda. Jakaś niezwykła tajemnica. Więc zdrada Piotra, ona nam uświadamia też to, że bez Jezusa nie potrafimy żyć na miarę swoich pragnień. To z Jezusa jest ta moc, żeby pokonać swój grzech. I ilekroć Piotr trzymał się Jezusa, tylekroć, można powiedzieć, był wolny od tych ciężkich upadków.
Tylko Bóg może nas nawrócić. Tylko Bóg może nas wyprowadzić z tego duchowego Egiptu. I dlatego nawrócenie to nie jest walka z grzechem, ale to jest walka o relację z Jezusem. To jest wyznanie wiary. To jest otoczenie Boga chwałą. To znaczy uznanie, że On jest dla mnie najważniejszy. W tej dzisiejszej Ewangelii, kiedy Judasz wychodzi, zostają tylko ci, dla których Jezus jest najważniejszy. Chwała po hebrajsku kawot oznacza ciężar, stąd się bierze oddać chwałę, uznać, że ktoś jest najważniejszy. I słyszymy, że Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, kiedy wokół siebie ma tych, dla których On jest najważniejszy. To jest spełnienie proroctwa z pierwszego czytania o tym słudze Jahwe. Będę otoczony chwałą, bo Bóg ukształtował mnie od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. To Jezus nas nawraca, to znaczy to Jezus nas wyprowadza z niewoli naszych grzechów. W tym roku mija dziesiąta rocznica tej tragicznej wyprawy na Broad Peak. Czterech polskich himalaistów zdobyło ten szczyt jako pierwsza ekipa na świecie zimą, ale tylko dwóch wróciło. Dwóm himalaistom zabrakło siły, a może przecenili swoje siły. Może chcieli tylko właśnie, myśleli, że dadzą radę o własnych siłach. To jest często błąd, który my popełniamy, że chcemy wszystko o własnych siłach. Pokonać swoją grzeszność, pokonać ten grzech o własnych siłach. Nie da się. Jeżeli będę walczył o relację z Jezusem, to grzech zniknie. Moja skłonność do grzechu zniknie, bo musi go zastąpić pragnienie czegoś dobrego, pragnienie Boga. Inaczej się nie da. Jezus nas wyprowadza z niewoli. Jezus nas nawraca. Niech nigdy nam nie brakuje tej duchowej siły od Jezusa, tej duchowej siły, która, którą jest On sam, działający w naszych sercach, sprawiający, że bardziej pragniemy tego, co wzniosłe, tego, co piękne, tego, co prawdziwe, niż tego, co jest naszym grzechem, co jest naszą słabością. Amen.